Mam dla Ciebie super trik, jak kupić najnowszego MacBooka Air taniej. No dawaj, lubię taniej. Po pierwsze, klikasz w link w moim opisie. Po drugie, wybierasz dowolnego nowego MacBooka Air z procesorem M cztery. Swoją drogą super sprzęcik do pracy, do rozrywki, super cienki i naprawdę wyjątkowo korzystny cenowo. Po trzecie, przy zakupie wpisujesz kod zniżkowy, mój własny, czyli SprzętoZnawca, i już dostajesz pięć procent rabatu. A co mi da takie pięć procent? Szybka matematyka. Przy cenie cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt dziewięć złotych, bo tyle kosztuje najtańszy MacBook Air z procesorem M cztery, masz zaoszczędzone dwieście czterdzieści dwa złote. Ja uważam, że to jest kwota, którą spokojnie możesz sobie wydać na inne rzeczy, bo dzięki mojemu kodowi zniżkowemu tyle zostaje Ci w portfelu. Co więcej, jeżeli wolisz kupować sprzęty na żywo, wystarczy, że odwiedzisz jeden z czterech salonów iMAT w Warszawie, we Wrocławiu, w Katowicach, w Krakowie, no i zapamiętasz ten kod, SprzętoZnawca. I już warto się pospieszyć i przeczytaj oczywiście wszystkie informacje w opisie, bo promocja jest ograniczona, a naprawdę warto z niej skorzystać. Pochwal się w komentarzu, czy wykorzystasz mój kod, a ja bardzo się cieszę, że takie kody mam i dzięki temu możesz zaoszczędzić pieniążki.